Dzień dobry, majonezy. Dzisiaj będzie przyjemny dzionek, pogoda piękna. Po południu piętnasta szesnasta ma być burza, padać. Ciekawe, czy to się sprawdzi, ale to trzeba mieć to na uwadze. W razie co buty do biegania są, będę szybko spie... Zaczynam z miejsca Staników Żleb, Przysłop Miętusi, godzina dwadzieścia pięć, godzina dziesiąta trzydzieści trzy. Podejście bardzo przyjemne. Czasem mały skos, czasem trochę większy. Dosyć ciepło, a idę jeszcze w lesie, nie? Ale jest jeden powód, że tak ze mnie wychodzi, ale to pozostaje dla siebie. Kurczę, ale tu pięknie. Ale te chmury to mnie nie pocieszają. Mam kurtkę przeciwdeszczową, nie będzie tak źle. Ale jest jakieś ostrzeżenie przed silną burzą z piorunami. Zaczyna się robić trochę bardziej stromo. A to dobry znak, że jesteśmy bliżej niż dalej. Trochę creepy. Sam tu jestem. Wchodzę i schodzę. Tragedia. Dochodzę na szczyt, coś się przebijają. Promienie słońca. Może rozwieje na chwilę mgłę, co by był ładny widoczek. Mamy to. dwa czterdzieści marszu, trzynasta dwadzieścia, czyli dwa pięćdziesiąt z dołu. Szybka kanapeczka, energolek i lecę na dół z widoków nici. Nie będę tu czekał na widoki, jak mnie burza może złapać. czternasta siedem, trzy dwadzieścia jeden marszu. Przełęcz pod Kopą Kondracką. Uciekam na dół, bo już zaczyna spadać takie większe krople. No już się rozpadało, kamienie są mokre. Trzeba trochę bardziej uważać. Ale nie mam na sobie suchej nitki, nie? Spodnie. A może, może trochę na dupie są kurwa suche. Oj. Spodnie to bym mógł wyrzymać. Gdyż i tak masz na tak, jesteś tak mokry i masz tak wyje... Kuźnica za dziesięć minut. O, słyszycie? To właśnie przed tym uciekałem. Uuu. Jestem w Kuźnicach. Czas czternasta, piętnasta trzydzieści sześć. Dzięki za dziś i zapraszam na kolejny film.